Cześć, cześć, witajcie z tej strony Mister Ciemny, a to jest y, mój pierwszy odcinek z, y, no nie tyle co serii, tylko z takiego luźnego grańska, grańska, grańska w Minecrafta. Będziemy sobie grali na Project Battlefield trzy. Tak, y, oficjalnie nie mam gry Battlefield trzy, ale mi się spodobała, bo oglądałem u wielu youtuberów. Nie wiem, czy ją sobie kupię, raczej będę zbierał teraz na czwórkę. Y, tak więc y, to jest ma Minecraft, y, który no jest inny troszkę, gdyż mamy bronię i się nawalamy. Na przykład są, są dwie drużyny, tak myślę, tak, yy, tak mam teksturpaka, troszkę mi może zamulać, bo oczywiście ten teksturpak, teksturpak, teksturpak jest trochę wymagający. Jak widzicie, nie jest on zapikselowaty mocno, dlatego in, informacje. Aha, dobra. Yy, dobra, dobra, dobra. Wpisz rank, by sprawdzić swoje staty. Rank! Frame zero. Po zabiciu gracza jest możliwość na otrzymanie unikalnego nieśmiertelnika. Aby sprawdzić swój staty, wpisz staty. A to... Aha, to nie jest to samo. Do jakiej drużyny pójdziemy? Hmm. Pójdziemy do Blue. Dobra. O, jakieś klasy tu są nawet. Technik inżynier, snajper zwiadowca, medyk szturmowiec, wsparcie support. Medyk szturmowiec weźmiemy sobie i... O! Co tu? O, muszę sobie zmienić, bo tak to jest o. To strzela? Aha, to strzela, no tak. Gdzie ja żyję? O, jestem blue. Gdzie ja się w ogóle... Gdzie ja się w ogóle zrespiłem? Co to jest? To jest masakra jedna wielka. Ale podoba mi się, podoba. Dobra, sobie jeszcze e, parę razy zagramy, bo nie będę... No teraz snajpera sobie może wezmę, co? E, dobra, jestem tutaj. Ale... No co, co? O, padł już, padł, dobra. Ale nie wiem, czy przeze mnie w ogóle. Ale jak tutaj strzelać? To mój.
<laughs> Jaka to jest masakra, nie? No przyznajcie. Ja radzę wbić na ten serwer, bo jest bardzo fajna zabawa. E, dobra, dobra, dobra. Teraz dołączymy do może Red, bo Red są lepsi trochę. Weźmiemy sobie wsparcie support. Dobra, dobra. Ale fajne! Nie wiedziałam, że zabawa w Minecrafta i to w jakimś takim serwerze zwykłym może być taka fajna. Oczywiście I P będzie w opisie filmiku. Wszystko ładnie, pięknie. Dobra, to są... O, dawajcie, dawaj, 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 dawaj. Dobrze. Da się tutaj przejść? Nie, nie da się. Dobra, padł, padł, padł. Teraz się przeładowuje? Da się tutaj przeładować? Nie wiem. Dobrze, dobrze, dobrze. Ale to jest masakra. O Boże. dwadzieścia zabić czy żyć? A już nie wiem sam. Zabić. Dobra. O, tu są! Dobra, przeładowałem. Dobra, zabiłem go chyba. Tak, tak, zabiłem. Haha. A teraz nie zabiłem. Niestety. Ale wszystko, wszystko powoli ogarnia, nie? Ogarniam. Dobra, sobie wyjdziemy na balkonik. Ta mapa chyba też jest taka podobna. W tym. W Battlefieldzie. W trójce, dlatego... Warto sobie naprawdę pojechać w tym serwerze. Niestety jest tylko sześćdziesiąt slotów. Ale jak się troszkę poczeka, to się na pewno wbije. Jest bardzo fajna zabawa. Przez szybę chyba nie, nie, nie da rady. Tu chyba nikogo nie było, ale... Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, dobrze. Ale to nie ja, <laughs> niestety.
Dobra. Uuu, ale tu ich jest. O, wiedziałem, że padnę w końcu. Dobra, ostatnia runda i, i kończymy. Ale naprawdę fajnie jest. <laughs> Polecam wam bardzo ten serwer. Troszkę może mi, jak wiecie, może mi mulić oczywiście. Techniki żyją tym razem. To strzelba. Dobra, dobra, dobrze, dobrze. A, nie, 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 nic nie było żadnej rundy, nie? Jeszcze raz. Wchodzimy do blue. Oj, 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 nie to. <laughs> Medyk szturmowiec. A ja że jestem w blue. Tak? Tak, jestem w blue. I mi to niezbytnio dobrze idzie. A jeszcze jedna rundka tak mnie kusi za chwilę, nie? Musicie sami tego spróbować, naprawdę. Bo to jest bardzo fajny, fa, fa, fajny, fajny serwer. Dobrze, dobrze, dobrze. Do czerwonych. Ojej. Najbardziej mi się podobał medyk szturmowiec. Nie, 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 inny mi się jeszcze podobał. Support mi się najbardziej podobał. Wsparcie. Dobra, tutaj widzę, że Red mają przewagę. Dosyć większą. Dlatego dołączyłem do Red, a nie inaczej do Blue. Przypomina mi trochę ta gra Team Fortress też. Nie wiem czemu, ale no jakoś tak. No nie zabiłem, myślałem, że zabiłem, wiecie? O, laga mam. I to niezłego. Dobra, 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 już koniec chyba. Dobra, koniec, koniec, koniec. A! Zaraz padnę. Dobra. Oczywiście już padłem, nie? Bo ja jestem taki... E, dobrze, pójdziemy gdzieś w jakieś fajne miejsce, żeby się z wami pożegnać. O. I tak zmieniłem sobie skina. <laughs> Dobrze, dziękuję wam za oglądanie tego filmiku. Jeśli chcecie mnie wesprzeć czy coś w tym stylu, to zostawcie łapkę w górę. Na pewno to docenię. Jeśli chcecie być na bieżąco, to zasubskrybujcie mój kanał. Dla moich widzów dziękuję wam, że obejrzycie, obejrzeliście ten kanał i... Kanał, <laughs> filmik i... No i dla wszystkich w ogóle. Dobra, tak więc... Yy, co ty na czacie przeklinają, co? Yy, tak więc dziękuję za oglądanie tego filmiku. Trzymajcie się, na razie, hej. Kurde, nie to. Dobra, na razie.